Witam serdecznie. Z tej strony Spokojny Człowiek. To jest Europa Universalis 3. Gramy państwem tureckim i mogę już powiedzieć, że jest to już ostatni odcinek. W zasadzie ostatni odcinek miał być ostatnio. <laughs> Takie masło maślane na moim kanale, bo no, mówiłem, że już zakończę kampanię w poprzednim odcinku, ale musiałem wyjść 2 lata przed końcem. W sumie to nawet nie było chyba 2, bo tam już troszeczkę było dalej, ale nie ma się czym przejmować. Dzisiaj to szybko nadrobimy i myślę, że szybko ten odcinek no, zakończymy. Jeśli nie będzie to jakiś bardzo długi odcinek, bo tylko 2 lata, no szybkie tempo. Tutaj kończą się wojny, a ja tak. Chciałbym Armenię wziąć, tak, Armenię chciałbym wziąć, anektować. Niesława jeszcze bardziej urośnie, trudno, trudno. Ten limit Niesławy mamy bardzo duży, ale i tak to już jest ostatnie 2 lata, więc tutaj się już nic nie złego nie wydarzy. Zaraz będą bunty, zobaczycie sami, zaraz będą wielkie bunty, wygraliśmy. O, Kraków! Tutaj jeszcze bijemy się o Kraków. No tutaj no, dosyć bogata prowincja była ta Armenia. Udało nam się w końcu to zdobyć. Ale to jeszcze nie jest koniec, to jeszcze nie jest koniec. Tu jeszcze sobie jakąś prowincję zdobędziemy. O yeah, kontrolujemy prowincję doskonale. No jest naprawdę bardzo dobrze. No nie, 568 to jest niemożliwe. A 521. Siła ludzka, no naprawdę mamy doskonały kraj. Chociaż 567 możemy mieć, wow. Mamy w tym momencie doskonały kraj. A czemu tutaj się nic nie dzieje? Strefa rządowa 48. Został rok w zasadzie. A tak, aha. Mamy sobie wojnę. Queen. No tak, że mamy wojnę. No tą wojnę zakończymy. Została Polska i Adal. Co dalej w zasadzie też mam wojnę i też mogę zakończyć. Dobra. Dobra, jest dobrze. Polska, nawalam Kraków tutaj mocno. Nie, przepraszam, Warszawę. Krakowa, no nie mają. Bo to... O, wow! I już jest koniec gry. Czekajcie. Wow, zapomniałem, że już jest koniec gry, więc nie 2 lata. Jak to wygląda? Wow. I to jeszcze zjedliśmy tutaj no, w Polsce. No i możemy mieć aż 530, no jednak już koniec gry nastał. Zapomniałem, że to był ostatni rok. Powiedziałem, że jeszcze są 2 lata. To oczywiście był błąd. Mamy no, niesamowicie wielki kraj. No i cóż, trzeba chyba podsumowywać to wszystko. No, wyszliśmy z gry. Jest to może jeszcze sobie na chwilkę tutaj wejdziemy. W takim sensie, że no ja zostałem totalnie zaskoczony teraz, podbijali. Dobra, włączmy to, podziwiamy jeszcze samą mapę tutaj tylko. Ile udało nam się podbić? No udało nam się bardzo dużo podbić. No tutaj jeszcze można...
Tutaj właśnie można tą Polskę podbić, ale to już jest, no to już jest bez znaczenia, bo i tak czy siak z tej Polski żadnych zysków nie będziemy mieć. To jest cały nasz kraj, tyle udało nam się podbić za, no ile? Za 421 lat. No i mogę powiedzieć, że naprawdę jestem z tego nieziemsko zadowolony, aczkolwiek nie do końca spełniłem swoje marzenie, bo chciałem podbić Indię i tu gdzieś się oprzeć na tej granicy z Chinami. Myślę, że może nawet jakimś tam myślałem o tym, żeby podbić całą Azję. No może tutaj bez Japonii, ale naprawdę coś tutaj tak myślałem. No niestety nie do końca się to udało, ale mimo wszystko mamy wielki, potężny kraj. Niestety słabszy militarnie i gospodarczo od Świętego Cesarstwa, no ale oni tutaj naprawdę no, zrobili coś pięknego, zjednoczyli tak wielkie państwo. Ostatnio jak grałem, no to oni poszli gdzieś tutaj na wschód, trochę tak jak ja gdzieś tutaj byli, takim wielkim krajem. Czyli ostatnio mój kraj wyglądał mniej więcej jakoś tak. No gdzieś tak, o coś takiego. Więc ten kraj był, no powiedzmy sobie z połowę, no dwa razy mniejszy niż jak ja w ogóle tak mówię, połowę. Z dwa razy mniejszy niż teraz. Ale Cesarstwo Rzymskie teraz poszło o krok może mniej, jeżeli chodzi o kolonizację. Bo wtedy Czesi zrobili, tutaj poszły, w sensie tutaj na wschód, teraz tutaj poszły bardziej na zachód i naprawdę udało im się to zjednoczyć, co jest niebywałe. Ale teraz zrobili więcej, bo wcześniej mieli jakoś tak, tutaj się jakoś to oparło, nie wiem, wiem, że Burgundia chyba nie była wciągnięta, teraz przyciągnęli Burgundię i praktycznie większość Francji, więc naprawdę stworzyli maksymalnie silne państwo, maksymalną potęgę. Ja jestem numerem 2, ale i tak jestem wielki, jestem wspaniały. 530 tysięcy siły ludzkiej to jest naprawdę ogromnie dużo. Można naprawdę dużo korzystać. Suma wojska 360 tysięcy, limit 405, czyli jakieś dwa razy więcej niż ostatnio, więc naprawdę myślę, że się polepszyłem, biorąc pod uwagę ostatnie granie Otomanami. Ale to, co mogę powiedzieć jeszcze? Myślę, że jeśli by ktoś Otomanami poszedł bardziej na początku gry tutaj w Europę, nie? W Europę, no powiedzmy sobie tutaj by bardziej poszedł na początku gry, myślę, że byłby w stanie być numerem 1 i być może, kto wie, być może nawet skolonizowałby całą, znaczy skolonizował, pobiłby całą Azję, a jeżeli by nawet nie pobił Azji, to być może nawet udałoby się zniszczyć cesarstwo. Znaczy nie to cesarstwo zjednoczone, tylko jeszcze te niezjednoczone tam, wiadomo jak oni się tam wybierają na cesarzy, to tutaj udało być może by się to udało. No i być może to cesarstwo by tutaj, no być może byśmy to cesarstwo tutaj opanowali, nie?
Ale ja niestety tego nie zrobiłem. Mówię niestety, bo moim zdaniem jest to bardzo realne. Dlaczego nie? Dlaczego ja nie poszedłem w, można powiedzieć, taką totalną wojnę z Europą? Dlatego, że bałem się, że technologicznie na początku nie dam rady i oni mnie po prostu tutaj wyprzedzą. A to jest błąd. To jest bardzo duży błąd, bo ja na początku, jak to wiadomo, jak się gra Turcją na początku, to Turcja ma przewagę nad Europą, ale o co chodzi? My jesteśmy zacofani, więc bałem się tego, że szybko, mimo to, że szybko jest, no, że mamy przewagę tam kilku, dwóch punktów chyba w technologii nad Zachodem, to jednak szybko staniemy się zacofani i to my będziemy gonić Europę, a nie oni nas. Ale tak się nie stało. Jeżeli chodzi o samą armię, o same technologię wojskową, to ja byłem w stanie do westernizacji utrzymać najlepsze wojska. Ja mam tutaj 62 poziom, w porównaniu do Cesarstwa Rzymskiego oni mają poziom 54, więc ja bez westernizacji byłem w stanie mieć lepsze wojska, znaczy w sensie takim, że jeżeli chodzi o technologię, bo jeżeli się dało na maksimum, to mogłem spokojnie doprowadzić do westernizacji, a myślę, że można było na pewno zniszczyć Węgry i kto wie, być może Czechów i Austriaków. W zależności od tego, jak oni tam byli ułożeni, być może oni by byli w sojuszu, wtedy byłoby niezbyt fajnie, ale myślę, że była taka szansa, żebyśmy naprawdę wielkie wojsko stworzyli, a podbój Węgier był moim zdaniem bardzo realny. I tutaj dojście do tych granic Krakowa, tutaj do Wiednia było moim zdaniem bardzo realne. Być może udałoby się zniszczyć Austrię, Czechy. Kto wie? Kto wie, czy jakby się teraz potoczyła gra. Moim zdaniem jakby się udało zniszczyć Węgry, co było naprawdę bardzo, bardzo realne, można było potem pójść tutaj o krok z Czechami i z Austrią. Jeżeli by się to udało, stalibyśmy się już w tym momencie numerem 1. Mimo to, że byłaby jeszcze Burgundia, Hiszpania i Francja, która też by pewnie na wojny wypowiadała jakieś, to jednak już tutaj opanowalibyśmy część Niemiec i potem tutaj byśmy się mogli jeszcze wpieprzać w głąb Niemiec, być może nawet byśmy opanowali całe Niemcy. Naprawdę to jest moim zdaniem realne. Zastanawiałem się kiedyś, czy podbój Chin jest realny, czy jest to możliwe, bo one są naprawdę, to widzicie, no, niezwykle liczebnie, jeżeli chodzi o prowincję. Moim zdaniem jest to możliwe, ale naprawdę trzeba się zdecydowanie mocniej jeszcze spieszyć z podbojem w ogóle całego świata. Po prostu jak zaczniemy grę, to już po prostu nie myśleć o tym, żeby tutaj jakoś rozwijać ten kraj pod względem jakichś takich, jakby to powiedzieć, w sensie jakimś takim, że no czekania na jakąś dogodną sytuację, po prostu Wbijać się mocno i tutaj w stronę Indii, i tutaj od góry, od Syberii w stronę Chin od razu. I naprawdę powiększać ekspansję jak się tylko da, bo naprawdę moim zdaniem Otomani są do tego zdolni naprawdę i jeżeli bym grał jeszcze nimi jeszcze raz, a być może kiedyś sobie tam zagram nimi, raczej jest to bardzo prawdopodobne, bo naprawdę fajnie się nimi gra, to pójdę tak, tutaj w Europę, tutaj w stronę Indii i tutaj w stronę Chin. Być może jeżeli by mi się to udało panować to całe to wszystko, to byłoby naprawdę cudownie. A kto wie, być może jeszcze dałoby się nawet podbić tutaj całą tą Afrykę z tej strony, tutaj i kolonizować. I być może udałoby się podbić cały świat. Nie wiem, czy jest to realne, ale naprawdę moim zdaniem można jeszcze chyba co najmniej jakieś 40-50% więcej tutaj podbić niż ja, jeżeli chodzi tutaj o Azję. Myślę, że może na te całe te Chiny i Indie. Dobra, to byłoby tyle. Seria się, można powiedzieć, podobała. No zakończmy sobie tutaj to jeszcze oficjalnie. Tutaj mamy teraz, można powiedzieć, całą naszą historię opisaną. Są tutaj różne wydarzenia, najważniejsze, różne wojny, bitwy, które my wygrywali, przegrywali, aczkolwiek tych wygranych było zdecydowanie, zdecydowanie więcej. Co mogę powiedzieć o Europie? To jest moja druga seria i nie zamierzam kończyć, jeżeli chodzi o to, nie zamierzam kończyć już z tą serią, jeżeli chodzi o Zagrajmy. Myślę, że jeszcze jakaś seria się pojawi, ale nie wiem kiedy i na pewno nie od razu, ale zastanawiam się nad jedną fajną rzeczą. Zagranie jakimś troszkę gorszym państwem niż ostatnio, bo ostatnio graliśmy Otomanami, wcześniej graliśmy Austrią, więc teoretycznie dwoma bardzo silnymi państwami. Zastanawiam się nad zagraniem Polską, nad zagraniem być może Prusami, znaczy, przepraszam, Zakonem Krzyżackim jeszcze wcześniej, no, bądź też na przykład Burgundią, albo jeszcze jakimś słabszym państwem po prostu z Niemiec, niemieckim. Nie, znaczy no, jakimś małym państewkiem niemieckim, nie? Być może i to też byłoby ciekawe, bo to byłoby na pewno trudniejsze niż te dwie ostatnie kampanie. Ale zobaczymy. Jeszcze zobaczymy. Może nawet byłaby to też, może mogłaby być to też Szwecja, też bardzo fajny kraj, aczkolwiek mogłoby być troszeczkę na początku ciężko. Dobra, wiecie co? Musimy się pożegnać tutaj. No to cóż, no to jest kolejna seria, którą razem przeszliśmy, razem zakończyliśmy. I cóż, myślę, że za jakiś czas pojawi się seria z Europy, ale tak jak mówię, na pewno nie od razu, na pewno teraz musimy sobie zrobić jakąś małą przerwę, a do Europy wrócimy za jakiś czas. Takie mam tutaj plany i tak tutaj postaram się to zrealizować. Dobra, dzięki za serię. Niebawem coś nowego się pojawi na kanale. Do zobaczenia. Cześć.